Jeszcze moment i konie ruszyły. Troszkę gorzej Foxtrot. Tutaj walka o prowadzenie. Przez moment Panchiko, ale tuż obok niego galopuje, mocno idzie Jacob's Racket. Panchiko nie odda jednak prowadzenia. Tam dalej niosący się również Avantgarde w czołówce. Gęsto tam jest tylko za stawką Foxtrot, a za nim jeszcze galopuje Country Lady. Te dwa konie na ostatnich dwóch miejscach. Do celownika jeszcze mamy tysiąc sześćset metrów. Panchiko prowadzi ten bieg. Tuż obok niego teraz jest Kratis. Kratis numer... Tak jest, to jest koń. Obok niego jeszcze Jacob's Racket. I dalej Watching. To wszystko konie idą bardzo lekko. W odstępie ciągle w posyle Country Lady. Z tyłu również Foxtrot. Mają do pokonania jeszcze tysiąc dwieście metrów. Chico nie oddaje prowadzenia. Obok niego Kratis. Te dwa konie, Watching dużym kołem, tam przy kanacie Avantgarde. W środku również blisko jest Jacobs, Jacob's Racket. No rozciąga się troszeczkę stawka, to już jest pół zakrętu. Z tyłu również jest Straight Forward, a pewnie Pan Chico wyprowadzi na prostą blisko niego, blisko niego Kratis od pola Watching. Bliżej kanatu również tej kanat trzyma Jacob's Racket. No i wyjście na prostą. Pan Chico wyprowadza, Watching będzie go mocno atakowała. Kratis jeszcze tam jest w walce, ale doskonale też przesuwa się do przodu Jacob's Racket. Tutaj konie też rozpoczynają finisz polem. Tam Viveco galopuje doskonale i także Fargezja. Fargezja obejmuje prowadzenie. Fargezja na razie jest pierwsza. Do celownika jeszcze mamy sto pięćdziesiąt metrów. Klacz ma przewagę. Tutaj atakuje ją jednak od pola jeszcze. A Fargezja wygrywa ten wyścig.